Zapraszamy na premierową prasóweczkę GoalOhYeah! 12 minut najważniejszych newsów ze świata polskiego futbolu. Do debiutu Jana Urbana jako selekcjonera reprezentacji Polski pozostało mniej niż miesiąc. Eksperci Roman Kołtoń i Piotr Dumanowski wskazali Tarasa Romanczuka z Jagiellonii Białystok jako mocnego kandydata do wyjściowej jedenastki w pierwszym meczu nowego trenera. Kołtoń wyróżnił Romanczuka za dobrą formę jesienią, natomiast Dumanowski podkreślił, że wiek piłkarza nie powinien mieć znaczenia. Najważniejsza jest aktualna dyspozycja na pozycji defensywnego pomocnika. Wrześniowy mecz z Finlandią będzie decydujący, a powołania powinni otrzymać zawodnicy prezentujący najlepszą formę. Radosław Sobolewski został nowym selekcjonerem reprezentacji Polski U18. Karierę trenerską zaczynał jako asystent w Wiśle Kraków. Następnie był trenerem tymczasowym tej drużyny i prowadził Wisłę Płock, gdzie odniósł 22 zwycięstwa w 62 meczach. Po powrocie do Wisły Kraków asystował Jerzemu Brzęczkowi, a potem sam przejął zespół, lecz nie zdołał awansować do ekstraklasy. Krótko pracował także w Odrze Opole. Teraz przygotuje kadrę U18 do eliminacji Mistrzostw Europy U19 w 2027 roku. Legia Warszawa w rewanżu z AEK Larnaka nie będzie mogła skorzystać z zawieszonego Bartosza Kapustki. Niepewny jest także występ Jurgena Elitima i Claude'a Gonsalvesa, którzy leczą urazy. W pomocy dostępni pozostają Rafał Augustyniak, Marco Burch, Ryoya Morishita i Wojciech Urbański. Trener Edward Iordanescu rozważa zmianę systemu gry przed spotkaniem zaplanowanym na ten czwartek o godzinie 21 przy Łazienkowskiej. Legia Warszawa odrzuciła ofertę Romy za Jana Ziółkowskiego, jednak transfer wciąż jest możliwy. Roma rozważa natychmiastowe wypożyczenie zawodnika do US Cremonese. Według Tomasza Włodarczyka kwota transferu to 6 milionów euro plus 1,5 miliona w bonusach. Dyrektor sportowy Legii Michał Żewłakow podkreślił, że negocjacje są na wczesnym etapie. Legia również rozważa wypożyczenie Ziółkowskiego na kolejne pół roku. Media od dłuższego czasu łączą Janisa Hadziego z transferem do Legii Warszawa. Jednak przedstawiciele klubu zaprzeczają prowadzeniu rozmów w tej sprawie. Trener Legii przyznał, że Hadzi to utalentowany zawodnik, ale obecnie ma inne priorytety, a sprowadzenie go obciążyłoby budżet klubu. Dziennikarz Tomasz Włodarczyk potwierdził, że temat Hadziego nie był poruszany przez Legię. Na dziś przejście Rumuna do Legii wydaje się mało prawdopodobne.
Ali Golizade nie zagra w meczu Lecha Poznań z Crveną Zvezdą z powodu kontuzji mięśnia przywodziciela. Zawodnik przejdzie konsultacje lekarskie, które określą dalsze leczenie. Zdaniem Dawida Dobrasza jego miejsce w składzie zajmie Filip Szymczak. Lech stoi przed trudnym wyzwaniem po porażce 1-3 w pierwszym meczu. Początek rewanżu we wtorek o 21:00. Lech Poznań przegrał w Poznaniu 1-3 z Crveną Zvezdą w eliminacjach Ligi Mistrzów, ale przed rewanżem w Belgradzie Iwan Djurdjević podkreśla, że szanse wciąż istnieją. Trener Stali Mielec ocenia, że Lech miał dobre momenty w pierwszym meczu, lecz po stracie drugiego gola rywal przejął kontrolę, wykorzystując błędy i brak zgrania w defensywie. Djurdjević wierzy, że w rewanżu drużyna Nielsa Frederiksena zaprezentuje się lepiej. Porównując Crveną do Fiorentiny, uważa, że Lech może powalczyć, jeśli zagra odważnie, ale ostrożnie w obronie. Atmosfera na Marakanie nie powinna wystraszyć piłkarzy przyzwyczajonych do gry przed liczną publicznością. Djurdjević sądzi, że porażki polskich klubów w kwalifikacjach europejskich pucharów nie są powodem do paniki. Ekstraklasa się rozwija, a sukcesy mogą nadejść zarówno w Lidze Mistrzów, jak i Lidze Europy. Podkreśla, że regularna gra w fazach grupowych europejskich rozgrywek pozwoli klubom zdobywać cenne doświadczenie i budować poziom ligowy. Raków Częstochowa zmaga się z problemami na boisku i kontuzjami, co przekłada się na słaby początek sezonu i utrudnia walkę o Mistrzostwo Polski. Drużyna przegrała już dwa mecze, a jej dalszy udział w europejskich pucharach jest zagrożony po porażce z Maccabi Haifa. Jednak według Kamila Głębockiego do składu wkrótce mogą wrócić kluczowi zawodnicy Ivi Lopez i Jean Carlos, co powinno być dużym wzmocnieniem zespołu. Robert Kolendowicz, trener Pogoni Szczecin, w programie Moc Futbolu podkreślił potrzebę szybkiego finalizowania rozmów z nowymi zawodnikami. W kontekście transferów mówi się o głośnych nazwiskach jak Axel Witsel czy Joshua Guilavogui, a Piotr Koźmiński z Gol.pl doniósł o zainteresowaniu Ibrahimą Sissoko z VfL Bochum. Kolendowicz przyznał, że nie słyszał o tym ostatnim transferze. Zaznaczył też, że pojawia się wiele plotek i wyraził zmęczenie ich ilością, apelując o konkrety oraz bardziej rzeczowe działania zamiast ciągłych spekulacji. Wisła Kraków nadal interesuje się sprowadzeniem Joshua Zimmermana z Top Oss.
Prezes Jarosław Królewski potwierdził w rozmowie z serwisem Meczyki, że prowadzone są negocjacje, a decyzja o transferze powinna zapaść w najbliższych dniach. Zimmerman, 24-letni skrzydłowy i reprezentant Curaçao, od 2024 roku gra dla Top Oss, ekipy występującej na drugim poziomie rozgrywkowym w Holandii, gdzie strzelił 7 goli i zanotował 2 asysty w 60 meczach. Nowo zaprzysiężony prezydent Karol Nawrocki obejrzy z trybun poniedziałkowy mecz Lechii Gdańsk z Motorem Lublin oraz derbowy pojedynek z Arką Gdynia zaplanowany na 24 sierpnia. Informacje te podał m.in. Piotr Kucza z Fotopyk oraz oficjalna strona miasta Gdańska. Nawrocki jest kibicem Lechii, autorem książek o klubie i byłym zawodnikiem ex-Siedlce Gdańsk. Wczoraj uczestniczył też w otwarciu drugiego memoriału imienia Jana Biangi. Według serwisu Weszło, Elves Balde ma zostać nowym piłkarzem Radomiaka na życzenie trenera Joao Henriquesa. Klub wcześniej obserwował zawodnika, ale zdecydował się na Ibrahimę Dramę. Jednak problemy z jego wjazdem do Unii Europejskiej spowodowały powrót do tematu Balde. 25-letni skrzydłowy, wychowanek Sportingu i były młodzieżowy reprezentant Portugalii, w ostatnim sezonie zagrał 23 mecze, w których zdobył 2 gole i zaliczył 2 asysty. Wieczysta Kraków pozyskała Tobiasza Mrasa, 18-letniego pomocnika z Rakowa Częstochowa. Mraz podpisał dwuletni kontrakt z opcją przedłużenia. Będzie grał z numerem 97. Wcześniej występował w rezerwach Rakowa oraz młodzieżowych reprezentacjach Polski.